Hey, little darling, we better go before it is too late. Sneak out the window and down the fire escape. Hold my hand tight.
Witamy, witamy serdecznie wszystkich hodowców w Polsce.
Witamy.
Witamy.
Wspaniałą hodowlę dzisiaj odwiedzam. Team Lewandowscy, oddział 0344 Rypin. Chyba nie muszę przedstawiać tych hodowców z tego względu, że już u nas występowali w materiałach wideo, ale co jest tą ciekawostką? Wynik piąty w Polsce w roku 2018 w kategorii A zasługuje na przedstawienie hodowcom tej właśnie hodowli. Przede wszystkim też chciałbym skupić jakby hodowców uwagę na tym, że na przełomie tych 13 lat, w których uczestniczyli w sezonie tutaj lotowym ta spółka, to 7 razy uzyskali tytuł mistrza oddziału na loty gołębi młodych hodowcy, gdzie przede wszystkim tutaj ilość gołębi, jaka idzie, to jest 11, 12, 10 tysięcy gołębi w przypadku tych lotów gołębi młodych. Uzyskać 7 razy na przełomie tych 13 lat mistrza oddziału w tak silnym oddziale, wydaje mi się, że jest to po części już mały sukces, a jeszcze zdobyć piątego mistrza Polski w kategorii A w sezonie 2018, gdzie jeszcze rok zarówno od 17, tak i 16 były to sezony bardzo udane, sezony, które kwalifikowały się na wyniki oddziału, okręgu czy regionu.
Rejonu.
Jarek, jakbyś ty może mógł tutaj przedstawić hodowcom te wyniki pod kategorię A, które wylatały gołębie, to były jakiego to gołębie? Które się przyczyniły najbardziej do tych wyników gołębia?
Znaczy no gołębie tutaj
Te, co prezentowaliśmy na filmie
Mhm.
wcześniej na filmie.
Dokładnie.
Gołębie z holenderskich gołębi, właśnie z hodowli takich małych jak Leodirk. Z Leodirka właśnie tutaj z tych gołębi mamy no, parę gołąbków, które naprawdę nam się fajnie sprawdziły, jak i latały w oryginały bardzo dobrze. Po prostu młodymi sprowadzone i od razu w kosz. Bardzo dobrze nam się sprawdziły, jak i w rozpłodzie. Wiadomo, w 2018 roku uzyskaliśmy w Polsce 5. miejsce, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy. No, gołębie nam się sprawdzały. Lataliśmy od początku późno, późno ogólnie puściliśmy w pary w tym roku.
od samego początku
Każdy się właśnie dziwi, że udało nam się tą kategorię fajnie wylatać. Chociaż kategoria B też niczym praktycznie nie odstawała, tam dużo nie brakowało, żeby to było też wysoko w Polsce. Ale od początku jednak gołębie późno były puszczone w pary, bo chyba bodajże 15 chyba czy gdzieś marca, tak.
16 marca gdzieś tak.
O.
<clears throat> Leciały od mutka sobie jednego, pierwsze trzy loty
3 lata.
No a powiedz, a jak te gołębie na tych lotach dawały sobie radę?
i od początku no, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak, super, czołowo siadały, nie?
Rozkręcały się z lotu na lot coraz lepiej, nie? Także chodziły bardzo dobrze, no i widać.
Pierwsze konkursy na oddział łapały.
Tak, w pierwszej dziesiątce zawsze siadało tam 3 gołębie, 5 gołębi, 4 gołębi, no różnie, to w zależności jak...
Cztery.
No a wiadomo, że tutaj jest z kim powalczyć. W naszym oddział bardzo silny.
Oddział silny. Kolega Grzybowski, Czapliński, Falkowski.
Tak, Falkowski, no nie chcemy tutaj wymieniać tak wszystkich dokładnie, żeby kogoś nie pominąć, ale naprawdę pierwsza tam powiedzmy 15, 20 to jest naprawdę hodowców wysokiej klasy, że <clears throat> tak,
To dziesiątka. W dziesiątkę się dostać to ciężko.
Mm.
latamy. No, na pierwsze loty no chodzimy po 7-8 tysięcy gołębi, to można sobie wyobrazić, jaki jest silny oddział.
I dokładniej na taką ilość gołębi, żeby wsiadały w pierwszej dziesiątce 3-4, no to już jest naprawdę klasa.
No tak, no.
A słuchaj, a teraz jak...
A wiadomo, że jak usiądą przy takiej ilości gołębi, no to koeficjent też musi być wylatany, nie?
Dokładnie, dokładnie. A PC preparaty, karmy.
Preparaty. Karma to mieszaną robimy.
Mieszana.
Trochę Primy, Versalaga,
Wersalagi, Prima, Vanna Bayers.
tak, Bayersa. Także tam mieszamy te karmy <clears throat> lotową.
Kilkoskładnikowe, żeby łączymy razem
Kilka karm, na przykład jak lotowe, to na przykład 2-3 karmy nawet lotowe do jednego i po prostu mieszamy tą karmę, nie?
Mhm, a preparaty?
Preparaty to Rondfielda dużo używamy, trochę Primy też, tak nie mamy takich, że stabilnie, że z
źródła, żeby...
jednego źródła, tak.
Okej, a magiczny preparat jakiś?
Nie wiem, preparatów.
Nie. Praca, praca, dużo pracy.
Słuchaj, to do kategorii nie ma jakiegoś ten środka takiego jest pod lady?
Nie.
Nie da rady. <laughs>
<laughs> Okej,
Nie da rady, nie da rady.
Czas.
ale słuchajcie, no dobra, a powiedzmy teraz tak, no początek sezonu się rozpoczął, jakieś treningi, jakieś przygotowania do sezonu takie były, czy nie?
Właśnie tutaj,
Tak za dużo nie było, bo były w parach młodych, to tak nie za dużo nie było można trenować za zbyt nimi.
jak wiesz,
Bo młode, małe były w gnieździe.
i właśnie tutaj mieliśmy problem, chociaż mamy te z tego gołębnika nowego, właśnie to wiesz, już w tamtym roku, co po prostu te gołębniki, bo też gołębnikami się zajmujemy, jak już nagrywaliśmy produkcją gołębników.
Produkcją.
I właśnie gołębnik nowy postawiliśmy dla rocznych gołębi, same roczne, ponieważ no, nie zmieściły nam się tutaj na tych gołębnikach i postanowiliśmy i dla reklamy swojej dobudować ten gołębnik.
Dobudować.
No to właśnie późno był postawiony, późno te gołębie były przestawione, to naprawdę to
I było ciężko je nałożyć, jeszcze oblatać,
z tego gołębnika te roczne późno zaczęły trenować. Nie? I trochę się baliśmy, że właśnie może być to troszeczkę
że nie poginęły.
No ale pomimo te dwa roczniaki wylatały super wynik, nie?
nie.
No super. I inne jeszcze, nie?
Właśnie z tego gołębnika wyleciały fajny, fajny wynik, jakoś dały radę po prostu.
Latały super.
Nie? Stajemy przed gołębnikiem młodych.
Tutaj z tego gołębnika właśnie walczymy na młode. Można powiedzieć, że od 12-13 lat nie wypadamy poza dziesiątkę.
2000
7 razy wygraliśmy tutaj na mistrzami na oddział.
niższa.
No, od tego nam się, od tego cała się właśnie wszystko zaczęło.
Czyli w lotach gołębi młodych około...
Od tych młodych najpierw jeden rok, drugi rok mistrzami i później już to jakoś powoli, powoli zaczęło się klasy dobrze, wszystko zaczęło wychodzić, praca, praca i jest efekt.
Zaczęły się klasy zamykać.
Nie?
Dokładnie. Czyli o przełomie 13 lat byliście 7 razy mistrzami w lotach gołębi młodych, tak?
Tak.
Tak.
No to jest jak na wynik na oddział tutaj Rypin, gdzie jest taka ilość gołębi młodych, bo tutaj ładujecie około 13 tysięcy gołębi młodych?
Tak.
10 tysięcy?
Tak, tak.
No tak na początek to właśnie gdzieś tak 10 do spisu idzie.
Już śmiało idzie 11.
Więc to jest bardzo duża ilość. Okej, a jaki plan na gołębie młode jest przygotowany? Jakieś treningi, jakieś przygotowanie, motywacja tych gołębi młodych?
No przede wszystkim trening dla młodych, nie?
Wywóz
Wywózki, wywożenie tych gołębi przed lotami, później w trakcie coś tam, jakiś trening między lotami, raz, dwa razy w tygodniu się wywiesi.
w tygodniu.
I zdrowie. U młodych to przede wszystkim musi być zdrowie.
Przede wszystkim zdrowie.
Jak coś im tam dolega, to gołąb młody nie da rady, nie poleci po prostu.
Problem adeno u was występuje?
To zależy też.
Ale mało.
Bardzo jakoś tak omijamy ten problem, ale zdarza się, że jakiś tam gołąb coś tam pokaże, jest usuwany i
Nieraz złapią, nie?
Gołębnik macie na południe położony, a i tak jest ten, fajnie, bo jest wojlera duża, widzę. Czyli gołębie młode przesiadują chyba całymi dniami na wojlerze, co nie?
Tak, przed gołębnikiem.
tak.
Tak, jak się w lato wygrzewają, jak za gorąco, chowają się w cień do gołębnika, do środka i
Słoneczko. Właśnie to jest dobre rozwiązanie na całe właśnie wojlera, tak jak tutaj widać.
z wolieru.
No i gołębie sobie przesiadują, jak tylko słoneczko, chłodno z nocy czy ten, to zaraz się pojawiają tutaj przy samej siatce, siedzą i się wygrzewają, także można je spokojnie tu wykąpać po tą wojlerą, no wiadomo, że...
Wczesnym.
<clears throat>
Mhm. Okej, a jeszcze kwestia związana z przygotowaniami gołębi młodych do sezonu. Chodzi mi o to, w jaki sposób one przetrzymywane są. W jakichś takich sterylnych warunkach, czy w warunkach takich, że raz na 3 miesiące sprzątane jest?
Znaczy nie, my mamy tutaj na wysokim ruszcie
To aby z szachownicy jest sprzątane raz na tydzień
i to wszystko.
Aha, czyli z regału, nie?
i to wszystko. A spod podłogi, tak, z regału
Z regałów wszystko leży na dole, na posadzce, nie?
na posadzce, nie?
Aha.
Ruszt jest na 60 cm wyniesiony raz do roku spod podłogi, nie?
Sprzątamy tutaj tak naprawdę to raz do roku, po sezonie
O, to widać.
i wszystko.
I słuchajcie, i zobaczcie, i wynik można wylatać w Polsce i na młode wygrać i też się przy okazji nie narobić, tak?
No tak, no właśnie.
Nie, to narobić to trochę się trzeba <laughs> poświęcić czasu i Bo bez tego to nie będzie wyniku.
No tak, chodzenia jest, wiadomo, no ale jeżeli chodzi tak o sprzątanie, no to tak, no to trochę tam jednak już tej podłogi jak nie ma, nie trzeba tam skrobać szpacheleczką, tylko to jednak zleci na dół i jest wszystko ok.
Obloty jest mniej pracy mniej. Codziennie skrobać. Raz na tydzień przelecieć.
Chcieliśmy przedstawić parę naszych tutaj gołębi perełek, można powiedzieć, fajnych, które latały nam jak i w tym roku do naszych wyników.
Co przyczyniają się do wyniku
Ja trzymam tutaj samiczkę w numerze 6347.
7.
Samica ta wywodzi się z gołębi Ronaldo i Reaperów. Ta samica w 2016 roku na 13 wkładań miała 12 konkursów, była czempionką oddziału i była czempionką w klasy B.
16. Klasy B.
Nie pamiętam dokładnie ile, ale około 16 miała koeficjent. Wygrała w oddziale i wygrała w okręgu. Nie? <clears throat> Fajnie po niej latają gołębie młode, jak i wnuki już po niej też, nie? To fajnie właśnie się prezentują u nas już na lotach.
Ta samica jaki ma numer?
63.
63 47.
Mhm.
63 47, ona jest z
Ona jest 13.
13.
13 roku, no.
Czyli widać, że jeszcze samica spokojnie jeszcze pokaże swoją...
Znaczy my już, nie, ona już wycofana w
Już w tym roku, w tamtym roku.
A,
tamtym roku po tym wyniku, bo wcześniej, tak, wcześniej miała na 11 wkładań, 11 konkursów i właśnie w tym roku co zrobiła 12 konkursów na 13 wkładań i była czempionką oddziału i właśnie w klasie B czempionką, to postanowiliśmy ją wycofać.
Z 2 lat tak wylatała taki wynik. W klasie B.
Już była prawie że na liście, ale wycofaliśmy ją do rozpłodu, bo to naprawdę super materiał i nie żałujemy, że to zostawiliśmy, ponieważ mówię, gołębie już teraz dwuletnie będą po niej będą fajnie latały.
Dorosło super oddanie.
W tamtym roku mieliśmy dwa roczne, po niej fajnie się zapowiedziały. Mamy obydwa
Super w klasie A i B.
po lotach i wnuki już po niej też fajnie się zapowiadają, że będą, no będzie na pewno pociecha. Będzie <clears throat> z tej samicy chyba gołąb nawet wystawiony na pewno na aukcję, nie?
Wystawiony na aukcję.
Mhm, okej. I drugi gołąb, którego tam nakrapianego trzymacie?
To jest samica 63-70, też z 13 roku. Miała na 14-12 konkursów, też w klasie A i w klasie B.
W B ma właśnie 2,5 ma, nie?
No.
Ale pod klasę A i pod klasę B fajny wynik zrobiła, tylko że pod klasę B no lepszy, tak?
Tak. B, tak.
Tak, no 2,5 miała chyba koeficjent, jak dobrze pamiętam.
W rejonie była drugą.
Czy 2,50 50 albo 2,52, coś takiego, nie?
W rejonie, nie? Chyba była drugą lotniczką.
Tak, w rejonie była drugą lotniczką.
A w okręgu pierwszą, nie? Chyba.
Tak, w okręgu wygrała.
I w oddziale, nie?
W klasie B. Trzymam tutaj kolejną samiczkę, która przyczyniła się w tym roku też do tego wspaniałego wyniku.
Naszego wyniku
Samiczka ta Na 12 wkładań ma 12 konkursów. Młode też po niej fajnie się zapowiedziały w tym roku. Myślę, że rocznymi i te, co będą teraz dwuletnimi, będą też równie dobre jak ich matka, nie?
I tutaj
No i teraz kolejnym gołębiem,
to gada.
kolejnym tutaj gołąbkiem. Ten gołąbek to jest oryginalny gołąb
Z Holandii
z Holandii, od hodowcy Leo Dirka na holenderskiej obronce. Oryginałem tutaj od początku nas latał, z 15 roku, tak.
z 15 roku.
No ta samica <clears throat> na 13 wkładań, bo jeden lot po prostu nie była włożona. Na 13 wkładań ma 12 konkursów.
Bo od młodych
Siadała chyba bodajże 3 razy pierwsza na oddział. Z ostatniego maratonu, bardzo ciężki mieliśmy maraton, usiadła pierwsza na oddział, druga na okręg, także bardzo fajny gołąb.
na oddział, druga na okręg.
Myślę, że w tym roku jeszcze będzie tutaj nas wspierała, żeby <laughs> wykręcić też dobry wynik.
Pociech
No, fajnie gołąb się właśnie zapowiadał i na maratonach, i na tych 550 to fenomenalnie. Chociaż 300 nie przeszkadzało, można powiedzieć, że uniwersalnie. Czy 300, czy 500 potrafiła usiąść pierwsza, czy trzecia, czy druga na oddział nawet, nie?
Mhm. To jest jaki numer gołębia?
Także super gołąb. 10 26 0 23.
Czyli to jest ten na holenderskiej obronce gołąb.
To jest na holenderskiej obronce od Leo Dirka, oryginał
od Leo D.
Bo wy bezpośrednio nim lecieliście, tak?
gołąb 2015.
Tak.
Bezpośrednio od młodego.
Szaleństwo, szaleństwo. <laughs>
Dużo gołębi.
No proszę zobaczyć, jak budowa w ogóle tego gołębia. No jest super gołąb.
Dokładnie, ale to musimy też hodowcy zaznaczyć, że jeżeli chodzi o ten team Lewandowscy, to wy bezpośrednio kupowaliście gołębie młode z zachodu i od razu nie pakowaliście do gołębnika rozpłodowego, tylko w gołębnik lotowy, prawda?
Nie, wszystko zaraz na lot.
I to zdało egzamin, czyli można by powiedzieć...
Tu są właśnie, nie, też sprowadzone jeszcze już roczne z Belgii oryginalne
Tak. Belgia czy Holandia właśnie tutaj to. Nie, jak sprowadzamy, to najpierw muszą wylatać, dopiero jak coś po prostu wylata, uzyska, no to wtedy idzie do rozpłodu.
i do rozpłodu przeznaczony jest.
No, nad tą samicą się jeszcze tak zastanawialiśmy, czy po prostu jeszcze lotować ją, czy ją wycofać do rozpłodu już, ale chyba jednak będzie musiała ten rok pomachać trochę.
Jeszcze ten rok
<laughs> Tak.
pomóż.
No super gołąb, no naprawdę takich gołębi życzę wszystkim, żeby tak piękna budowa i w ogóle fajnie, fajnie leży, fajnie, fajnie latała, naprawdę. Wiele Przychodziła, to naprawdę dawała nam takie kurde radości, bo ciężki lot, czekamy, a ona siada pierwsza na gołębniku i jak później się okazuje, jest pierwsza na oddział. No, także. Jesteśmy właśnie w gołębniku gołębi <clears throat> rocznych, teraz już gołębi dwuletnich. Chcieliśmy jeszcze tutaj pokazać właśnie gołąbka dwuletniego. Gołąbek wywodzi się z tej właśnie samicy, co wcześniej oglądaliśmy na początku filmu.
Na początku 63,47 z tej samicy.
Tak, z tej samicy fajnej. No w tym roku, tak, syna właśnie trzymam to, w tym roku ten gołąbek już się fajnie, poczekaj, w tym roku już się fajnie ten zapowiedział ten gołąb, usiadł też chyba w dziesiątce na oddział.
Jarek trzyma sam syna, a to tutaj jest wnuczek jej,
<clears throat> A tutaj jest właśnie też syn tej samicy i z gołębia tego Pirlo, białolotka, co trzymaliśmy wcześniej, to po tych samych ojcach jest, a po tej samicy właśnie 63-47.
Pirlo.
<clears throat> To jest gołąb roczny dosadzony tutaj do gołębi i myślę, że o tym gołębiu będzie no głośno może. <laughs>
Dokładnie, znaczy przede wszystkim wiesz, gołębie, które no, w dużym stopniu się przyczyniły do tego wyniku, tak?
Tak,
No tak, no właśnie te gołębie.
Wyniku i tego, co one potrafiły zrobić, bo jakby nie było, praca hodowcy to jest jedno, ale gołąb musi wylatać swoje, tak?
tak.
Adam Małysz jest jeden, Kamil Stoch go zastąpił, no a inni jeszcze, no powiedzmy, dorównują, ale nie robią tego, co Kamil Stoch czy Adam Małysz, tak?
Właśnie.
Dokładnie.
I tak w
I tak samo jest z gołębiami.
Tak, to samo jest w gołębiach.
gołębiach właśnie. Jeden drugiego uzupełnia.
Mamy tutaj tak, no po rodzinie, no tutaj właśnie z tego Pirlo, z tej 4,7, z tych kategorii A, co wcześniej trzymaliśmy tego gołębia 75, 42. No te gołębie naprawdę, no one się tu u nas bardzo sprawdzają i jeśli chodzi o kategorię A i B, 500 nawet, to sobie spokojnie dają radę. Także koledzy, jak widzicie tutaj, jak podsumowując cały tutaj ten, można powiedzieć, film, który oglądamy, obejrzycie, no to można powiedzieć, że tak, no, sezon 2017, 16, 17, 18 dla nas był sezonem super.
Osiągnięcia. 18.
Wiadomo, że bardzo ciężkim w sensie przygotowania tego wszystkiego, żeby to wszystko zagrało w jedną całość, bo to się składa naprawdę dużo czynników, żeby to uzyskać taki wynik w Polsce. <clears throat> To naprawdę trzeba włożyć wszelkich starań i pracy ciężkiej, żeby to uzyskać. Nic samo nie przychodzi. Gołębie uważam, że półka bardzo wysoka. No nie chcę tutaj się przechwalać, no ale gołębie naprawdę zrobiły wynik fajny. No i
No i przede wszystkim pamiętajcie hodowcy też, że gołębie, które musicie zakupować, czy tymi gołębiami później lecieć, muszą to być gołębie przygotowane, tak?
Przede wszystkim tak, że
Przygotowane do tego sezonu i jednak te wyżyczenia typu rodzina, typu właśnie różne okoliczności typu wyjazdów na wakacje muszą odejść na bok, bo to jest okres, kiedy to gołębie są zdatne na was, na hodowców tych, którzy muszą ten wynik tymi gołębiami wylatać, tak?
Tak. Tak, trzeba. Tak, poświęcamy swój czas.
no tak, no trzeba swój czas z gołębią, chociaż żony może nie bardzo <laughs> zadowolone z tego, no ale tak już jest, no.
Ale jakoś rozumieją
Tak, wyrozumiałe akurat to, także jest wszystko ok i można z gołębiami trochę popracować, żeby to uzyskać.
ten wynik.
Także
Dokładnie. Każdy z hodowców jakby miał możliwość albo chęć porozmawiania z wami o tych gołębiach, numer telefonu byście podali. I sprawa też związana z gołębnikami, bo na pewno duża część hodowców w Polsce już na waszych gołębnikach leci, począwszy od południa tak po północ. Więc numer telefonu jakbyś tylko mógł podać.
509 924 243.
Czyli jakby w sprawie kontaktu to trzeba dzwonić. A teraz jeszcze na sam koniec ostatnie pytanie. No bo jesteście mistrzami Polski, tak? Znaczy, przepraszam, piąte miejsce macie w Polsce, tak?
Tak.
No dokładnie.
Czyli jakbyście mogli wytłumaczyć, jesteście już czołowymi hodowcami, to co oznacza biały brzuch?
<laughs> Tak, biały brzuch, no to
Forma gołębia. <laughs>
że nie tak przygotowane, nie wiem, że <laughs> biały brzuch, że
<laughs> Ja żartujemy, śmialiśmy się tu hodowcy, że po prostu są źle przygotowane te gołębie, a jak hodowca ma biały brzuch, to i są słabe gołębie, tak?
i dlatego, dokładnie. Czyściliśmy, Wiktor mówi, żeby wyczyścić, żeby wyglądać na filmie, a tego się tak nie da, no bo <laughs> takie gołębie są po prostu, jak mają formę i są dobrze przygotowane, to już widać to właśnie tutaj na ręcach, na brzuchu, że musi.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Zapraszamy hodowców do kontaktu, zapraszamy wszystkich hodowców do przede wszystkim ciężkiej pracy, bo to sami doświadczyliście, że ciężka praca się przełożyła na szybki wynik.
Tak.
No jakby nie patrząc, 13 lat lecicie gołębiami młodymi, 7 razy być mistrzem oddziału i nie wypadać z tej piątki. Wydaje mi się, że to jest super wynik. No i na stare, na loty gołębi dorosłych jesteście cały czas też na topie, tak? Bo jakby nie było, 17 rok był super i 18 rok to samo, tak?
Tak. Tak. Znaczy 16, można powiedzieć 15, to już to było widać, tak jak tymi gołębiami młodymi po prostu bardziej się do gołębi młodych przywiązywaliśmy większą uwagę wcześniej, może też tak powiem, a dorosłe tak delikatnie, żeby to wszystko jakoś to się wdrożyło.
Tak.
I z tych gołębi po prostu złożona teraz drużyna na stare i w tym roku dorosłymi bardziej można powiedzieć, że przyłożyliśmy, przycisnęliśmy bardziej do gołębi dorosłych, a młode już tak delikatnie nalajcie i
Bardziej się przyłożyliśmy.
Spokojnie, za rok zobaczymy, jak będziecie wychodzić już na scenę i odbierać puchar za mistrza.
spokojnie.
Mistrza w kategorii A bądź B. Dobry lot i zapraszamy do kontaktu.
Również pozdrawiamy.
Dobry lot. Pozdrawiamy wszystkich hodowców, kolegów.
Dobry lot.